Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj jestem nad Wisłą. Będę sprawdzał tą pawęż. Dorobiłem tam kawałeczek klocka, podłożę, zobaczymy, co się dzieje. Ale jeszcze chciałem wam pokazać, co tu się dzieje. Nie było mnie tu chwilę. To jest to miejsce, co zawsze rozkładałem ponton. Tu go wrzucałem. Zarosło wszystko w piździelc. No ale nic, jakoś sobie poradzę. A lekko nie będzie, czuję, ale kurde no. Jak rzucę ponton tutaj, to może się jakoś to pougniata. Może biorę się do roboty. Ponton się powoli pompuje. Ja będę dzisiaj nagrywał telefonem. <clears throat> Kamerka niestety, nie wiem, czy to będzie widać, ale wyszła jakaś plamka na oczku, więc chyba będzie po niej już. Zobaczymy, co to będzie. Dorobiłem taki klocek, 3 cm ma dokładnie. Zaraz go pokażę. No i będziemy widzieć efekty. No, pontonik już napompowany. Tu mam tą deseczkę. Tak będzie położona. Jak trzeba będzie, to mogę to odkleić. Będzie troszeczkę niżej siedział. Myślę, że na razie tak. Jest wymierzone na dokładnie 2,5 cm. A jak będzie coś nie tak, to odkleję i będzie 3 cm. Także zobaczymy. No. Powietrze trzyma. Miałem go ostatnio w garażu tydzień czasu napompowanego. Nic nie uszło, także fajnie jest. Miałem obawy po tych pływaniach, po tych kamieniach, że się coś mogło przetrzeć, ale jest wszystko git. Także zaraz jestem na wodzie i ogień.
O Jezu. Powiem wam tak. Przerąbane się łazi po czymś takim nieznanym na boso. Ja pierdzielę. Ale nie mam wyjścia. Nie mam wyjścia. Kurde, nie widzę, czy to się nagrywa. Jest, nagrywa się. Jest drewienko podłożone. Zaraz go dokręcę i ten. O Jezus, machałem się trochę ciężko tu było zepchnąć to teraz. Dobre. No, musiałem tutaj do cienia troszkę stanąć. Strasznie dzisiaj gorąco. Stawić telefon, żeby cokolwiek widzieć na nim. W ogóle to zgasł mi silnik. Tam byłem gdzieś. Dopłynąłem tu na wiosłach. No i se myślę, kurde, no co jest grane. Okazało się, że ten baniaczek zrobiłem tak i wąż był tu po prostu załamany. Totalnie. Więc kurde, wszystko się może zdarzyć. Stracha mi narobił. Już nie kombinowałem nic, sam się dobra, dopłynę do tego cienia tak czy siak. Ale sobie myślę, no zgasł, nie powinien, nie? Och. Ale ja sztormy się nie psują, także wszystko wiadomo, o co chodzi. Jak tam moja kamerka odparowała? No, można by tak powiedzieć. Dobra, przechodzę chyba na kamerkę. Włączę tutaj aplikację. No i zobaczymy. Tak chwilę płynąłem. No to widzę, że na oko nie ma różnicy. Ale zobaczymy, jak to będzie na prędkościomierzu. Średnio jakie miałem prędkości, to było 21, 22. Będziemy zaraz widzieć. Oby to dobrze się nagrało. Tak, muszę to zrobić. Płynę stąd, żeby mnie... O, nie będziecie i tak chyba widzieć, bo... O, zobaczymy. Oczywiście z trymem się też pobawię.
Tu jeszcze ktoś łowi, także go ominę. O, zdaje się, że to byli ostatni wędkarze. To ogień. Mamy ślizg. No i moje odczucia jednak były dobre, bo nawet nie ma 21 na godzinę, jest 20, czyli jest słabiej. Zaraz spróbuję w drugą stronę. 20,5. A w drugą stronę było troszkę lepiej, 22,5. Czyli generalnie to samo. Jeszcze tylko zmienię trym. No i za chwileczkę gdzieś tam stanę, odkleję jedną taką listeweczkę. Zrobimy na 3 cm. No i tyle. Ale czuję, że to nic nie daje. Także czy tam 8 cm, czy 2,5. Chyba nie ma to znaczenia. Bo tyle było u mnie. Dokładnie 8 cm oryginalnie. Niestety co chwileczkę tutaj łowią. Słabo tutaj z testami. A może tam dalej jeszcze coś będzie. No i tak, po zmianie trymu dalej to samo. Jeszcze go teraz dam o oczko wyżej od pawęży, czyli go troszkę podniosę.
I bo to nic nie dało, dalej jest 20,5. Płynę cały czas w tą samą stronę. Jak jeszcze przepłyną te łódeczki, zjadę troszkę. No i podnoszę go, sprawdzam. I później całkiem ściągnę tą deskę i zobaczę, czy będzie lepiej, czy będzie tak samo. A raz zobaczymy. Nie nagrywałem tego, ale chłopaki mieli suma z 1,5 metra. Praktycznie na cały ponton. <laughs> Ja pierdzielę. Jak wieloryb. <laughs> Mam nadzieję, że go wypuszczą. Że tylko jadą się pochwalić i... Kurde, naprawdę. Pierwszy raz widzę takie coś na oczy. <laughs> Dobra, podniosłem trymek. Ogień. Jest delikatnie lepiej. 21 dochodzi. Więc podniosę o jeszcze jeden i zobaczymy. No i jest lepiej, prawie 22. Kurde, no to zaczyna działać. No to jest... W ogóle to ja nagrywam. No to jeszcze o raz podniosę. To już jest ostatnie podniesienie. Bo już więcej nie mam trymu. No i tutaj już efektu nie ma. A pokażę wam jeszcze. Ale miela wodę już. Płyniemy 16-15 na godzinę. Także przedostatni trym jest najlepiej. Nie na samej górze, tylko jedno ten. Popłynę jeszcze w tamtą stronę. No i zobaczymy. Zmienię tego tryma i zaraz się włączę.
Jeszcze dalej płynę w tą samą stronę. Chcę troszeczkę odpłynąć. Ale coś to dało. Oczywiście jeszcze później zrobię tak. Albo może od razu. 20 takie 2 wchodzi. Ściągnę całkiem to. I na tym samym trymie, co teraz, spróbuję popłynąć. Chyba że mi się nie uda tego ściągnąć. Zobaczymy. Jak się uda, to zrobimy. Jednak płynę w drugą stronę. 22,5. 23. 22,5. No. Ale trochę mi zapowietrza śrubę. Tu jest w końcu jakieś miejsce, gdzie nie ma plaży. Więc jeszcze obniżę o 1 i spróbuję w tą stronę, czy będzie coś lepiej. No, 22,5. Jest to samo. Jest to samo, tylko śruby mi nie zapowietrza. Ale znowu tak jakby pod prąd. Zresztą teraz sprawdzę. Troszkę skacze GPS. Pomiary są nierówne. Myślę, że to jednak zostanie na tym. To jest na środkowym. Ale teraz odkleję to drewienko. Postaram się przynajmniej. Także widzimy się za chwilę. No, ściągłem to drewienko na razie całe. Jak już mam ściągnięte, to sprawdzimy na tym samym trymie.
Tak. 21,5 wskakuje. Płyniemy teraz w drugą stronę. Tu niestety wy nie będziecie widzieć. 22,1, 22,5, 22,5, 23. Czyli jest to samo. Słuchajcie, jak dla mnie to jest to samo. Nie ma różnicy. Jeszcze założę to, odkleję to jedno, bo to jest takie cieniutkie. I zrobię to nie 2,5, tylko 3 cm. Tylko sobie chyba do cienia popłynę. No i zakończę te testy. Ale coś mi się wydaje, że to po prostu jest bez różnicy. Może minimalnie tam. Już oderwałem obydwa. Także założę jeszcze to. Taki myk. Wrzuciłem sobie kotwiczkę, żeby mi ponton nie uciekał. I tak, tutaj widać kamienie, że jest płyciutko, a tu jest ze 3 metry. Albo nawet lepiej. <laughs> Masakra. Dobra. Spróbuję ten silniczek podwiesić i dalej ogień. Co tu się stanęło? <laughs> Masakra, zaraz się... No nie jest, tylko motorówczką przeleciał. <laughs> Ładnie posprzątał. No nic, sadziłem to. Myślałem, że będzie gorzej. Spokojnie, bez żadnego problemu sobie poradziłem. Także zaraz spłynę.
Nie wiem, czy widzieliście, ale ta opcja jest najlepsza. Taki trym i przedostatnie oczko. W tym momencie jest zrobione na 3 cm ta płyta od dna. No i oczywiście GPS skacze, ale jest 20, też czasem 22 wskakiwało, nie powiem, ale i wskakiwało 24,5, więc takiego czegoś nie było nigdy. Więc myślę, że chyba tak jest najlepiej, 3 cm. No jeszcze oczywiście tam sprawdzę, no nie? Ale szału nie ma, ale jest delikatnie lepiej. 22, 22,5, 22,5. No teraz sam nie wiem. Tak do 23 dochodzi. Naprawdę ciężko jest stwierdzić. Być może jest ciutkę lepiej. Jeżeli jest lepiej, to może 1-1,5 km na godzinę. Być może to chodzi o to, że jak zawieje, tak jest. Nie wiem. Ciężko mi stwierdzić. W każdym razie będę to ze sobą woził. Nie zaszkodzi. Ale efektów takich, jakich nie zauważyłem. Więcej daje zmiana trymu. Nie wiem, czemu jeździłem na tej przedostatniej. Jeździłem, pływałem. Tak jak było tam 20, 20,5 w tą stronę, no to teraz sprawdzę jeszcze raz. Teraz sprawdzę jeszcze raz w tą stronę. Jeżeli będzie więcej niż te 20,5, jest 21,5, 22,5, nawet 19.
Jest lepiej. 22 wskakuje, 22,6. 21, 21,5. Więc można powiedzieć 1,5 na godzinę. Tak bym przyjął, że jest lepiej. Także szału nie ma, dupy nie urywa. Ale jest coś tam lepiej. Będę wracał powoli do domu. Także jak dla mnie te 7 czy 8 centymetrów, czy 3 centymetry chyba nie ma znaczenia. Może nie przy takich silnikach. Może przy większych silnikach jest lepszy efekt, ale tutaj przy takich szóstkach to wydaje mi się, że to jest takie, jak zawieje, tak jest. Nie odczułem jakiegoś takiego, no jakbym płynął 26 na godzinę, no nie, no to tak, no to jest różnica i wtedy byłoby widać tam 21 wcześniej, 22, tu nagle 26, no to można by powiedzieć, że no jest lepiej, no nie, a tak, no to nie odczuwam takiej różnicy, jest praktycznie to samo, także jeżeli ktoś by musiał na przykład ciąć pawęż, to odradzam, nie ma sensu. A jeżeli ktoś tak jak ja dołożyć jakiś klocuszek, no to wiadomo, to nie ma żadnego problemu. Nawet kawałeczek patyczka wsadzi, no to okej, można się pobawić. Ale jeżeli bym miał już coś ciąć, coś tego, to nie podjąłbym się tego, bo to kompletnie nie ma sensu. Takie moje zdanie. Płynę se powolutku. A jeszcze tam gdzieś przyłożę, zobaczymy. Będzie może mniejszy wiatr, ale to chyba nie ma co. No, pogadałem tu z chłopakami, co złapali tego suma. Tam mówiłem, że z 1,5 metra miał 2,11. 2 metry 11 centymetrów. Kawał rybska. Oczywiście go wypuścili.
Także fajne chłopaki. Ale wiedziałem, że to kurde, no z tego co tam widziałem, no to był jak ponton. <laughs> Kawał rybska. Płynę do domku powoli. No i jestem już na miejscu. Wypalam paliwko i zbieram się. Także muszę się tu pokręcić, żeby za daleko wiosłami nie wiosłować. No ja już na brzegu. Pontonik się suszy. Miejscówka już jest wydeptana. Także można przyjeżdżać. No i tyle. Takie testy troszeczkę, powiedziałbym, nie do końca po mojej myśli udane. Mogło być lepiej, no ale trudno, no. Co poradzimy. Tak wyszło, nie? Dobra, nie przedłużam tego filmiku. Grzeje strasznie dzisiaj, kurde, masakra jest. Także trzymajcie się, cześć, do następnego razu, pewnie znowu nad Wisełką gdzieś tam. Hejka.